Zniesione zostały kwoty mleczne. Jednocześnie wszystkie te podmioty, rolnicy, którzy przekroczyli kwoty mleczne, muszą zapłacić karę, opłatę wyrównawczą za przekroczoną kwotę. Komisja Europejska wyraziła zgodę, że karę ową można będzie zapłacić w ciągu trzech lat. Czyli państwo członkowskie decyduje, czy chce zapłacić karę w ciągu roku, dwóch, ewentualnie trzech lat. Kara jest wnoszona do budżetu Unii Europejskiej poprzez podmioty skupowe corocznie do pierwszego października, jeżeli jest to przez trzy lata, w trzech, różn-, trzech równych ratach. Jednocześnie w tej samej proporcji, czyli jedna trzecia kary, rolnicy będą wnosili kary do instytucji, które, czyli inaczej, do podmiotów skupowych, a podmioty skupowe będą wnosiły to w tej samej proporcji do Agencji Rynku Rolnego, która jest Polską, no, i odpowiedzialna za zbieranie owych kar. Komisja Europejska również pozwala w ramach prywatnych takich umów między rolnikami i podmiotami yy, dokonania niejako uzgodnień odnośnie sposobu spłacania, spłacania kar. Przy czym nie dotyczy to wielkości, ta jedna trzecia musi być zachowana, natomiast jest kwestia, czy owe opłaty wyrównawcze wnoszone przez rolników do podmiotów skupowych mają być obciążone jakimkolwiek oprocentowaniem. I to oprocentowanie, jeżeli nie będzie płacone w całości przez rolnika, a będzie pomniejszone, chociażby na skutek jakiejkolwiek decyzji państwowych, to wtedy ta obniżka, kwota wynikająca z obniżki oprocentowania w zależności od wielkości może być traktowana jako pomoc de minimis lub pomoc państwa, ale wydaje się, że w przypadku Polski będzie to ciągle pomoc de minimis. I tak więc istnieje szansa, że rolnicy, którzy będą wnosili te opłaty wyrównawcze w przeciągu tych trzech lat i te coroczne za kolejne lata, drugi, trzeci rok będą obciążone pewnym oprocentowaniem, będą mogli mieć to oprocentowanie zmniejszone, ewentualnie y, wartość jego wyniesie zero. Taka sama możliwość istnieje, y, żeby zastosowano taki sam mechanizm, y, że mogły zastosować podmioty skupowe, czyli na przykład zakłady przetwórcze czy spółdzielnie, bo to jest chyba naj-, najprostszy sposób.
No i z tego, co dzisiaj słyszeliśmy, to wygląda na to, że w Polsce przekroczenie kwa-, kar, przepraszam, przekroczenie kwoty będzie wynosiło no prawie sześć procent. Tutaj dyrektor podał pięć przecinek siedemdziesiąt sześć. No i ta kara, przepraszam, ja mówię kara albo opłata wyrównawcza, ale to, żeby to było jedno, jednoznaczne, opłata wyrównawcza od kilograma mleka, to jak dzisiaj słyszeliśmy, szacowana w tej chwili jest na około siedemdziesiąt sześć groszy za kilogram mleka, czyli jest to bardzo zbliżone do tego, co było szacowane no, kilka miesięcy temu, że może wynieść około osiemdziesiąt groszy za kilogram mleka z tego przekroczenia.